Cześć, witajcie serdecznie. Jesteśmy właśnie w Dąbrowie Górniczej z Gabrysią i jedziemy nową obwodnicą Dąbrowy Górniczej i takich dróg właśnie chcielibyśmy, żeby były wszędzie takie drogi. Super się jedzie, co?
Bardzo.
Nówka asfalt, bardzo dobrze oznakowana droga. No jednak jeżeli chodzi o egzaminy, tutaj raczej egzaminy nie dojeżdżają, ale bardzo fajnie można sobie tutaj płynnie przede wszystkim pojechać, prawda? Pozmieniać biegi, mamy wzniesienia oraz spadki, no i jest bardzo, bardzo fajnie. Za chwilkę będziemy sobie dojeżdżali do skrzyżowania. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać nowe ronda w Dąbrowie Górniczej, takie, których wcześniej po prostu nie było i tutaj za chwilkę właśnie będziemy zbliżali się do takiego ronda na końcu tej obwodnicy Dąbrowy Górniczej. Po lewej stronie mamy stację kolejową Dąbrowa Górnicza, krótko mówiąc dworzec kolejowy. No proszę, jak ładnie. I gdyby wszędzie były takie drogi, nie? W całej Dąbrowie to byłoby to miasto idealne. Jedziemy na Gołonóg, Zielona, Łęknice. Widziałaś znaki, czyli pojedziemy sobie prosto. Co musimy już robić, Gabrysia, pamiętaj?
Zredukować bieg i zatrzymać.
Dobrze. Patrz się w lewo i jedziemy bez zatrzymywania. Dobrze. Pamiętajcie o tym, że dojazd do ronda powinien być absolutnie najbardziej płynny, jeżeli to się udaje. Czyli najlepiej dojechać z małą prędkością, prawda, z redukcją biegu już przed tym skrzyżowaniem. Jeżeli widzisz, że możesz wjechać, to dodajemy wtedy gazu i płynnie z tego skrzyżowania uciekamy. I teraz jedziemy na Łęknicę, czyli w lewo na skrzyżowaniu, nie tak blisko prawej strony, uważaj.
Trzeci.
Patrz się już w lusterka, co się dzieje za nami. Mhm, zobacz, idzie pani z lewej, dobra.
Też widzę.
O, no tutaj jak jest konieczność zatrzymania się, to oczywiście musimy się zatrzymać. Pozdrawiamy panią serdecznie, dziękujemy, przepraszamy, prawda? Dobra, i na rondzie, na rondzie w lewo. No, nie dało się teraz tego zrobić płynnie. Nie zawsze się da, ale staramy się, żeby, pamiętaj, o, tam sobie gościu też nagrywał filmiki jakieś, jedziemy. Pamiętaj, żeby jednak utrzymać tą płynność jazdy, dobra? Przy dojeżdżaniu do ronda, jeżeli to jest oczywiście możliwe, nie za wszelką cenę, ale staramy się, żeby właśnie tak było. I jeszcze jedziemy jeszcze. I teraz wyjeżdżamy, o właśnie. Dobra.
Bieg
I tutaj, moi drodzy, byliśmy na ulicy Kolejowej, z tego co dobrze widzę tutaj na mapach. I prosto przez skrzyżowanie. Jak nazywa się to rondo? Tego jeszcze nie powiem. Chyba nie ma jeszcze nazwy. Hmm. Patrzymy się na lewo i jedziemy. Wykorzystaj. Dobra. W każdym bądź razie jesteśmy tutaj w okolicy właśnie dworca kolejowego w Dąbrowie Górniczej. I nowe drogi jak najbardziej. Z tego co pamiętam, mamy już filmiki stąd, ale takie podsumowanie właśnie rond i mm, informacje z naciskiem na to, jak dojeżdżać do tych skrzyżowań. Czyli zapamiętaj sobie też, wiesz, Gabrysia, dwójeczka, płynność jazdy, patrzymy się dużo wcześniej na to skrzyżowanie.
Mhm.
Jeżeli nie ma potrzeby, oczywiście się nie zatrzymujemy.
Czasami lepiej przejechać wolno, tak? E, ale jechać cały czas, niż się po prostu niepotrzebnie zatrzymywać. I teraz pojedziemy sobie pierwsza w prawo. Pierwsza w prawo. Już sobie obserwuj. Kierunkowskaz super, dwójeczka jest, dobrze, prędkość około dwadzieścia na godzinę, pamiętajcie.
Jest.
I wyjeżdżamy elegancko. Tu jeszcze możesz popatrzeć, czy nie było rowerzysty żadnego z prawej, z lewej, czyli to obracanie się na tych skrzyżowaniach tutaj jest bardzo ważne, dobra? Żebyś ty pokazała też tej osobie, która siedzi obok ciebie, że ty interesujesz się to, tą drogą i e, no patrzysz na wszystko, dobra? To daje takie poczucie bezpieczeństwa tej osobie siedzącej obok ciebie.
Jasne.
Zbliżamy się do kolejnego skrzyżowania o ruchu okrężnym i w lewo teraz na skrzyżowaniu i znowu patrz się. Puść hamulec, dobrze. I jedziemy, jedziemy w lewo.
Nie tu jeszcze.
Jedziemy na ulicy Zagłębia, w lewo, na ulicy Zagłębia Dąbrowskiego.
Jest.
Te skrzyżowania też były już na naszych filmikach, ale tak jak e, powiedziałem Wam na początku, dzisiaj omawiamy skrzyżowania o ruchu okrężnym. Gabrysia, no co to było teraz, to zmiana pasa.
Już, już, już wiem.
<laughs> Zmieniłaś pas bez kierunkowskazu.
Nie było. <laughs> Już.
Lusterko, bardziej popatrz w lusterko, zobacz.
W tylne patrzyłam, no.
Okej, no dobra, ale to, że patrzyłaś w tylne, to fajne, to fajnie, ale pamiętaj o tym, żeby też patrzeć na boczne, żebym ja to widział, dobra?
Dobra.
I też nie patrz tylko oczami, ale też po prostu zrób taki ruch głową, żebym nie musiał się domyślać, dobra? Że ty patrzysz tylko, żebym wiedział, że ty to widzisz po prostu.
Jasne.
Zobaczcie, kolejna bardzo fajna droga. E, Zagłębia Dąbrowskiego po remoncie, więc tutaj też jest bardzo fajnie, ale uwaga na przejścia dla pieszych, prawda? Oczywiście maksymalna prędkość pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Puść sobie już gazu przed przejściem. Dobra, delikatnie przyhamuj, popatrz się w prawo, lewo, czy się nic nie dzieje. Całe otoczenie, całe otoczenie, dobra, czy nie ma rowerzystów żadnych, dobrze.
Nie dzieje się nic.
I jedziemy. Wystarczy coś takiego zrobić i ta osoba siedząca obok już będzie wiedziała, że ty rozumiesz to przejście, że rozumiesz tę sytuację. I teraz pojedziemy sobie przez rondo prosto.
Okej.
Dobra? No, to co musimy zrobić, pamiętaj?
Zaredukuję sobie bieg.
Mhm.
Pan skręca.
Ładnie, ładnie. Troszkę wolniej mogłaś wjechać na to skrzyżowanie, ale ono było na tyle duże, że te dwadzieścia pięć na godzinę było wystarczające. Ale pamiętaj, że jak jest troszkę e, to skrzyżowanie mniejsze, dobra, czy jest większy ruch na, na nim, to wtedy nie więcej niż dwadzieścia na godzinę, dobra?
Mhm. Dobra.
Czyli pamiętaj ten skrót H dwa O, hamulec, dwójka, obserwacja i praktycznie przed każdym skrzyżowaniem mm, będzie się to sprawdzało. No tutaj niestety e, droga jest jeszcze przed remontem, mamy nadzieję. Jest troszkę dziur, więc też ostrożnie, dobra, z uwagą na dziury, żebyś z daleka zobaczyła w razie czego jakąś wyrwę w jezdni.
Mhm.
I tutaj pojedziemy sobie też prosto. Dobra.
Dobra.
Ja nic nie podpowiadam. Zobaczymy, jak sobie tutaj poradzisz. Tutaj mamy co?
Ustąp pierwszeństwa.
Dobra, to już zaglądaj tam bardziej. No. Na jakim biegu byłoby ładniej?
Na dwójce.
Dobra. I tutaj mamy znowu co?
Ustąp pierwszeństwa.
To już teraz wychyl się mocno w prawo. Pokaż, że się patrzysz. W prawo, w prawo. Ok, dobrze. Pomimo tego, że jest pusto, pokaż coś takiego, dobra? Żeby, jeszcze raz podkreślam, żeby ta osoba siedząca obok miała pewność, że ty wiesz, co robisz, a nie, że ci się udało.
Okej.
Jedziemy teraz na ulicę Witolda Ukłańskiego. O, widzisz, jak przejście dla pieszych. Znak był, kierowca dosyć szybko do tego przejścia dojechał. Nie do końca bezpiecznie. I zobaczcie, jesteśmy na całkowicie nowo oddanym rondzie. Nie wiem, czy tutaj byłaś jeszcze.
Nie byłam.
Już, czy byłaś? E, nie byłaś jeszcze, tak? I teraz zobaczcie. Całkowicie nowe skrzyżowanie, nowe dojazdy. Tutaj nie ma nic skomplikowanego, ale fajnie sobie tutaj odwiedzić te skrzyżowania. I jedziemy w lewo. No takich dróg sobie życzymy, na pewno.
Oj, zdecydowanie.
Zobacz, pięknie wszystko oznakowane. Bardzo ładny asfalt. O, jeszcze panowie robotnicy, których pozdrawiamy oczywiście. Dobra robota, panowie. Znaczy, teraz akurat odpoczywali, ale <laughs> ogólnie dobrą robotę zrobili. I zobacz, jedziemy. Ulica Parkowa w Dąbrowie. Mhm, Parkowa.
Mm.
Ja bym zostawił ten bieg i na rondzie sobie zawrócimy, dobra?
Dobra.
Nie tak blisko prawej.
Dobra.
O, czyli zasada dojazdu na tych skrzyżowaniach wszędzie jest oczywiście taka sama. Uważaj, nie tak blisko krawężnika, bo troszkę zjechałaś.
Jest to?
I zawracamy. O właśnie. Super, nie?
No.
Jak tu zrobić błąd, powiedz mi tak naprawdę, jak jest tak dobrze oznakowana droga?
Pewnie się da.
Gdyby drogi... No tak, ale jest to na pewno mniej prawdopodobne niż na drodze, która jest słabo oznakowana, nie?
Mhm.
A takich dróg tutaj nie brakuje. I teraz jedziemy jak na Częstochowę.
Dobra, czyli drugi zjazd.
Dobrze. No, nic nie podpowiadam. Zobaczymy, jak to pójdzie. I tu, pamiętajcie, jest zagrożenie w postaci...
Czekam.
O, no dobrze, dobra to była reakcja, myślę. O, fajnie ruszyłaś, ale niepotrzebnie puściłaś na końcu ten gaz. Wiesz? Niepotrzebnie puściłaś ten gaz.
Mhm.
Wtedy poszedłby bardziej płynnie. E, tutaj pamiętajcie, że to jest przejście dla pieszych wraz z przejazdem dokładnie, czyli rowerzysta tutaj nie musi schodzić z roweru.
Z przejazdem rowerowym.
Może przejechać przez to przejście.
Mamy nowe ronda w Dąbrowie Górniczej zaliczone. Życzę Wam tego, żebyście tutaj na egzaminie przyjechali w prawo na skrzyżowaniu. I przede wszystkim, żebyście przejechali je prawidłowo. Troszkę bardziej do lewej, ok. I teraz szybciutko lewy. Ok, super. I na prawo. Bardzo ładnie. Piąteczka. Zapraszamy do oglądania kolejnych filmów. Jeżeli macie pytania, oczywiście piszcie w komentarzu. E, dziękuję za łapki w górę i do zobaczenia.